Tishi i Tashi przechodzą przez przejście dla pieszych. Tishi rozgląda się, a Tashi bawi się smartfonem. Który z nich zachowuje się dobrze? Jasne, że Tishi. Na przejściu trzeba być bardzo ostrożnym. Tashi i Ubaki jeżdżą na rowerach. Ubaki ubrał kask, a Tashi jeździ z gołą głową. Który z nich postępuje odpowiednio? Tak! Ubaki wie, że kask zapewnia mu bezpieczniejszą jazdę. Tishi i Tashi wybrali się do lasu. Po drodze zjedli po wafelku. Tashi wyrzucił papierek do kosza, a Tishi w przydrożne krzaki. Który z nich zachował się dobrze? Oczywiście, że Tashi. Tishi, wróć i posprzątaj po sobie. Nie wolno zaśmiecać lasu. Tashiego i Ubakiego zaskoczyła burza. Ubaki schronił się w chatce, a Tashi pod drzewem. Który z nich zachowuje się dobrze? Oczywiście, że Ubaki. W razie burzy w żadnym wypadku nie wolno chować się pod drzewem. Tishi i Ubaki odpoczywają na słonecznej plaży. Tishi zabrał ze sobą czapkę, okulary przeciwsłoneczne i butelkę wody. Ubaki nie wziął niczego. Który z nich zachował się odpowiednio? Tak, Tishi. W ten sposób chronimy się przed działaniem słońca. Na spacerze po mieście Ubaki wędruje chodnikiem, a Tashi ścieżką rowerową. Który z nich idzie dobrą stroną? Oczywiście, że Ubaki. Po ścieżce rowerowej nie wolno chodzić. Tishi i Ubaki jedzą zupę. Który z nich robi to właściwie? Jasne, że Ubaki. Przecież zupę je się łyżką, a nie widelcem. Tishi i Tashi chcą pojeździć na sankach. Który z nich odpowiednio się ubrał? Tak, Tashi. Gruba kurtka i czapka to właściwy ubiór na srogą zimę. Dziś na morzu są duże fale i ratownik wywiesił czerwoną flagę. Ubaki poszedł się kąpać, a Tishi został na brzegu. Który z nich postąpił właściwie? Jasne, że Tishi. Czerwona flaga oznacza zakaz kąpieli.
Jeśli podoba Ci się nasza bajka, zagraj w naszą aplikację. Poproś rodziców, aby pobrali Ci ją na telefon lub tablet. Link znajdziecie w opisie.